I zespół metaboliczny, część czwarta, dzień dobry. Poprzednie na profilu, zapraszam serdecznie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, są również inne filmy dotyczące tych właśnie zaburzeń. Insulinooporność zbudowana w oparciu o zespół metaboliczny może mieć różne poziomy zjadliwości, czyli może nam w różny sposób dokuczać. I teraz im gorszy skład ciała, im mniej jest masy wartościowej, tym bardziej zjadliwa będzie insulinooporność. Co ciekawe, bywa tak, że osoby, które mają poziom insuliny powiedzmy dwadzieścia pięć, chudną dużo ładniej niż osoby, które mają poziom insuliny na przykład dwanaście. I to wynika z tego, że całe ciało, struktura całego ciała stworzy zaburzenie metaboliczne i nie ma dwóch takich samych insulinooporności. I teraz tutaj mówię głównie do kobiet, stety, niestety, chociaż mężczyzn też to trochę dotyczy, ale y, zaburzony układ hormonalny, tak, czy przy za niskiej aktywności, czy przy mocno przekroczonej wadze, to jest element, który tą insulinooporność będzie jeszcze nam dodatkowo mnożył. Tak? Tu w przypadku panów, jeżeli będziemy mieli do czynienia z otyłością, która wpływa na obniżenie poziomu testosteronu, to będzie dokładnie tak samo, tak? Czyli będzie to zaburzenie, które będzie dużo bardziej agresywne, niż mogą nam to te wyniki pokazywać. Jeżeli będziemy rozmawiali o na przykład okresie menopauzalnym czy po menopauzie, to ten czynnik się niestety mnoży. To, czego się obawiamy i przed czym ja zawsze przestrzegam, to przed tym, żeby nie czekać do momentu, w którym usunięcie wewnątrzotrzewnowej tkanki tłuszczowej stanie się już niemożliwe. I to potwierdza się wielokrotnie w postępowaniach, które ja prowadziłem, czyli docieramy do pewnego momentu i tracimy kontakt z tkanką tłuszczową i nie da się tego popchnąć już dalej. I wtedy ta perspektywa kontroli nad utrzymaniem wagi no, jest dużo mniej optymistyczna. Dużo to jest delikatnie powiedziane. Dobrego dnia.